dziesięć tysięcy dolarów, tak. Sprzedali kartę z tego dodatku. Cześć, z tej strony Kushi, witam was w kolejnym odcinku kart Pokémon. Tak, wiem, dawno nie było tej serii, ale powraca. Dzisiaj otwieramy te trzy rzeczy. Zapraszam do oglądania. Chciałbym wam przedstawić sponsora dzisiejszego odcinka, grę Raid Shadow Legends. Słuchajcie, Raid Shadow Legends jest mega ciekawą grą mobilną, R P G, którą można porównywać nawet do gier znanych z P C ta lub konsol. A najlepsze w niej jest to, że jest całkowicie darmowa. Do tego gra rozwija się bardzo dynamicznie, twórcy gry przedstawili plany na kolejne sześć miesięcy, będzie bardzo dużo aktualizacji. Tak wygląda ich roadmapa, pokazująca najbliższe aktualizacje i zmiany w grze, które będą wprowadzane. W tym nowa frakcja, Arena Tag Team i nowy Clan Boss, który umożliwi walkę razem z członkami twojego klanu. Grę ściągnęło już ponad dziesięć milionów graczy z całego świata. To jest kilka z moich ulubionych postaci, które mam w swojej drużynie. Moją ulubioną postacią jest mag Kael, ponieważ rzuca takie fajne zaklęcie, które atakuje wszystkich przeciwników, a przy okazji zatruwa ich, także jest mega przydatny w każdej trudnej potyczce. Nie musicie wierzyć mi na słowo, możecie zobaczyć opinię gry na sklepie Play. Jest ich ponad trzysta tysięcy. Ale to jeszcze nie wszystko, bo korzystając z mojego linku do tej gry, który jest w opisie, możesz dostać darmowe pięćdziesiąt tysięcy sztuk srebra oraz darmową epicką postać w ramach programu zachęcania nowych graczy do gry. I już teraz znajdź mnie w grze pod nickiem Kushi Kushi i dołącz do mojego klanu, póki jeszcze są miejsca. Hidden Fates, to jest dosyć ciekawe, zaraz wam powiem czemu. To jest bardzo w sumie ciekawe. Możecie zobaczyć sobie na ten booster Shiny Mewtwo. Shiny Mewtwo. Czy jest coś bardziej fajnego i epickiego w ogóle w Pokémonach niż Shiny Mewtwo? Także już sama okładka tego rozszerzenia jest mega, mega ciekawa. Zaraz sobie to otworzymy, ale powiem wam ciekawostkę o tym rozszerzeniu. Pamiętacie, jak kiedyś otwierałem to? Japoński specjalny zestaw G X Ultra Battle Boost. On wyszedł w Japonii jakiś rok temu. Kupiłem sobie sześć takich boosterów, booster boxów, właściwie trzymam je w folii dalej. Nie otwieram, bo wykupiłem po sto dolarów. Trzymam gdzieś tam w piwnicy, e, czekam aż za dziesięć lat ich cena będzie bardzo, bardzo wysoka. Także zamiast złota na wypadek wojny, e, ja trzymam japońskie booster boxy kolekcjonerskie. Ale po co o tym mówię? Otóż Hidden Fates to jest angielskie wydanie, e, tych kart, które w Japonii wyszły jako G X Ultra Battle Boost. I myśleliśmy, że to nie wyjdzie może w międzynarodowym wydaniu, e, bo to zbyt dobre, aby mogło być prawdziwe, żeby ukazało się poza rynkiem japońskim, ale wyszło. I mam dwa takie opakowania od sklepu LootQuest. Dzięki LootQuest. Link do LootQuestu zostawiam w opisie. Shiny Mewtwo i wiele, wiele innych ciekawych, unikalnych kart Pokémon, bardzo, bardzo kolekcjonerskich. Ostatnio widziałem aukcję, e, z tym Shiny Charizardem wartym dziesięć tysięcy dolarów. Tak, sprzedali kartę z tego dodatku. I ktoś to kupił. To była zakończona już aukcja na eBayu, ktoś to kupił za dziesięć tysięcy dolarów.
Czajcie? Niesamowite. Trochę informacji o dodatku Hidden Fates. W japońskim zestawie było dwieście pięćdziesiąt różnych kart, w angielskiej wersji jest sto sześćdziesiąt trzy różne karty. W Japonii wyszło to, no cóż, rok temu, prawie rok temu, u nas wychodzi teraz. Zawsze tak jest, że u nas troszkę później. No i tutaj jest ten japoński, który pokazywałem, G X Ultra Shiny Booster. Tutaj mamy listę kart. O, to jest to. Ten przedmiot nie jest już dostępny. dziesięć na dziesięć. Zatwierdzony stan tej karty był jako dziesięć na dziesięć i to był Black Label. dziesięć tysięcy dolarów. Taka była ostateczna cena. czterdzieści cztery osoby brały udział w tej aukcji. Niesamowite. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy ja zarobię dzisiaj dziesięć tysięcy dolarów na jakiejkolwiek z tych kart, ale może jakieś dobre kwoty, chociaż kilkuset dolarów. Także zaczniemy sobie od boosterka z Shiny Mewtwo. Ale brzydko otworzyłem, dawno nie otwierałem kart Pokémon, sorry. Raz, dwa, trzy, cztery do przodu. I w japońskim wydaniu był gwarantowany w każdym boosterze co najmniej G X. W angielskim chyba tak nie ma. Podejrzewam, że to było zbyt dobre jak na rynek międzynarodowy, ale zobaczymy. Magmar, Charmeleon, Jynx, ale tutaj buziaczki. Mm, o, Jynx. I jeszcze oczko puszcza. <laughs> Tylko to drugie oko takie trochę creepy. <laughs> Geodude, wielki kozak, Eevee. Fajnie Eevee wygląda w tym rysunku. Clefairy, Caterpie, Ekans, Paras jest reversem, rzadka karta mister Mime. No to już widzimy, że na pewno w angielskim wydaniu nie ma gwarantowanych G X-ów, nawet holo nie ma gwarantowanych, bo to jest e, zwykła rerka. Dobra, teraz boosterek z Shiny Charizardem. Może być naprawdę, naprawdę ciekawie. I patrzcie, Charmeleon, Misty's Determination. Odrzuć jedną kartę z ręki, przejrzyj osiem kart z góry twojej talii i wybierz jedną z nich do swojej ręki. Scyther, ale dziwnie ten Scyther wygląda, ale kozacko. Kozacko, tylko trochę dziwnie. Clefairy, Slowpoke, Magikarp, Pikachu, ale słodziak. Voltorb. O, trafiłem Shiny Reversa, patrzcie na to. Ten Magnemite jest shiny, on jest złoty, czajcie to? Ja, ale faza. <laughs> Shiny River. Ty. O, i Brock's Training też jest holo. No jakieś tutaj są zasady magiczne, że mogą być dwa holo w jednym, w jednym boosterze, jeśli przedostatni jest też shiny. Dobra, szukajmy sobie na eBayu, ile jest warty. Od pięciu do dziesięciu dolarów. Hmm. Myślałem, że trochę więcej. Teraz tego sobie otworzymy. Patrzcie. Drugi booster, a już trafiłem shiny Pokemona. Kurczę, obciąłem dzisiaj paznokcie, nie mogę teraz <laughs> otwierać boosterów. Odwieczny problem.
Chłopaków, jak otwierają sobie na przykład karty Pokémon czy cokolwiek w sumie. Dziewczyny mają zazwyczaj pazury, mają trochę łatwiej z tym. Jynx, Misty's Determination, Brock's Pewter City Gym, Eevee, Clefairy, Caterpie, Ekans, Paras, Beldum też jest shiny! Mój drugi shiny, słuchajcie, dzisiaj. Ja! Cały czas shiny trafiamy. Będzie jeszcze jedna rzadka karta? Tak jest, Butterfree. Ale Butterfree jest zwykłą rarką, także nie przejmuję się nim jakoś szczególnie. Zobaczymy sobie cenę tego Belduma zaraz. Wow, fajny. Tutaj znowu bardzo różne ceny na eBayu, także poproszę montażystę, żeby wstawił cenę, która jest podana na Trollem Toadzie. Tak jak kiedyś wstawialiśmy. Teraz z Mew otwieramy, słuchajcie. Mew! Lubię cię, Mew. Pamiętam, otwieraliśmy takie Shining Legends jeszcze w Japonii kiedyś z Damianem. To było dwa lata temu, jak byliśmy pierwszy raz w Japonii razem z Damianem, z moim e, kolegą Hikomikosem. On chyba wtedy trafił właśnie takiego Shining Mew. Ale to było w tym pierwszym wydaniu G X, e, bo właśnie w Japonii to było już właśnie drugie wydanie mm, boosterków, gdzie były gwarantowane G X-y, to które teraz otwieramy, a wcześniej było jeszcze pierwsze dwa lata temu. Może w tym roku będzie jeszcze jakieś nowe. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym otwierał ewentualnie jeszcze jakieś japońskie karty Pokémon, bo często były niższe wyświetlenia, na przykład jak otwierałem japońskie karty, bo nie każdy chce oglądać japońskie. Oj! Oj! O, o, oj! Lucario! Shiny Lucario. Aura Strike. Dobra, ja go nie dotykam. To może być warte dużo pieniędzy. Także ja go tam odkładam mega delikatnie do koszulki na bok. Tylko dobra, jeszcze się przyjrzyjcie. Ostatni raz możecie się przyjrzeć. Lucario G X, Aura Strike, Cyclone Kick, dwieście dziesięć punktów życia, zbliżenie, oddalenie i koniec patrzenia. Już tego nie ruszamy, bo to może być sporo warte. Patrzę na eBayu. Secret Rareka, osiemnaście dolarów. Tutaj ktoś licytuje jeszcze. Tutaj za dwadzieścia dwa dolary. I to są bez, y, P S A, czyli bez oceny. Gdyby była P S A-ka na tym i gdyby było dziesięć na dziesięć, to ja myślę, że było na luzie dużo więcej niż dwadzieścia dolarów czy trzydzieści dolarów. Mogłoby być jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt dolarów, siedemdziesiąt dolarów. Patrzcie, jak skurczybyki sprzedają te Charizardy, no. <laughs> To bym chciał trafić. Shiny Charizarda G X. A mam takiego tylko japońskiego. Ale kurczę, japońskie są trochę mniej warte. No nic, lecimy z przedostatnim dzisiaj boosterkiem. Raz, dwa, trzy, cztery do przodu.
Karta energii. W ogóle te energie są piękne w tym dodatku. Jeszcze nie zwróciłem na to uwagi, a to jest dosyć ciekawe. Metapod. Misty Cerulean City Gym. Magmar. Koffing. Paras. Cubone, ale kozak z tego Cubone'a. Z kim on tam walczy? No nie mam lasera w oczach i nie mogę zobaczyć, co tam się dzieje. Czy on jakieś kurcze tam kosmici go atakują, czy co? Taki... Chyba bym musiał jakieś okulary sobie kupić, bo nie widzę, szczerze mówiąc. Voltorb bije kamienie. Geodude napręża muskuły. Magikarp jest Magikarpiem. I Brock's Training po raz kolejny. Ostatni dzisiaj booster, Hidden Fates. I zostawiam sobie na koniec specjalnie ten z Shiny Mewtwo. Może przyniesie mi szczęście, słuchajcie. Otworzę jakoś delikatnie tym razem. To tak rujnuje całkowicie te opakowania. Raz, dwa, trzy, cztery. Do przodu. Energia. Farfetch'd jak przytula swojego pora. Co, za, co to jest za miłość? Chciałbym, żeby kiedyś ktoś tak mnie kochał. Jak Farfetch'd kocha swojego pora. <laughs> Masakra. Jinx też tutaj pełna miłości. Misty. Misty to Misty. Paras, co to za gest ręką? Propagowanie ustrojów faszystowskich jest zabronione. Ekans, Psyduck, Staryu, Clefairy. Mew jest reversem. To tylko reverse, ale zawsze fajnie, że Mew. I słuchajcie, rzadka karta. Lapras. Całuje piłkę w wodzie i, i, i jest smutny, ale no okej. Spoko. <laughs> Fajne w sumie te Hidden Fates. Otworzyłbym tego więcej. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym rozszerzeniu kart Pokémon. A, i koniecznie zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, bo będą kolejne filmy z kart Pokémon. Zobaczcie też playlistę moich wcześniejszych openingów kart Pokémon. Mam naprawdę dużo ciekawych filmów. Trafiłem dużo rzadkich kart. Mam do dzisiaj dużo rzadkich, bardzo dużo wartych kart. Nawet gdzieś tam na półce za mną widać jedną z nich. Wartą grube, grube dolary. Mówię o tej Lili w tle. Trzymajcie się. Na razie, cześć.